Dzień dobry, witam was moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak e, i w tym vlogu chciałem wam troszeczkę e, omówić, porozmawiać, e, podzielić się moimi wrażeniami e, po seansie e, Minecraft Film, e, filmu o Minecraft. Właśnie wróciłem z kina e, i parę takich wrażeń moich e, chciałbym wam e, odnośnie właśnie tego filmu przekazać. E, Przechodząc już do meritum, muszę powiedzieć, że film e, bardzo mi się podobał. E, Czytałem różne recenzje na temat tego filmu. E, Były przychylne, były takie, powiedziałbym, ani za bardzo pozytywne, ani za bardzo negatywne, takie powiedzmy środkowe. No i były oczywiście recenzje, że film jest świetny i tak dalej. Muszę powiedzieć, że mi akurat film się bardzo podobał. Ja będę w tej, w tej grupie, która mówi, że film był świetny. Bawiłem się bardzo dobrze. Ten film fajnie, że, że tak powiem, w ogóle wchodzi całościowo. Fajna chemia między bohaterami się wywiązuje. I bardzo, bardzo miło się to wszystko, te ich perypetie ogląda. Natomiast były takie momenty, że już tego słodzenia sobie, że tak w cudzysłowie powiem, między bohaterami było trochę za dużo, że tam kocham cię, martwiłem się o ciebie, tak troszeczkę już gdzieś tam natężenie tego w moim odczuciu było, było tego odrobinę za dużo, ale takie sceny są w mniejszości. Ich tam z kilka było w tym filmie, na palcach jednej ręki można policzyć. E, natomiast, natomiast e, nie może to jakby za, za, nie, nie zaburza to w moim odczuciu odbioru e, całego, całego filmu. E, tak jak mówiłem, film bardzo mi się podobał. To jest, mówię, to, to powtarzam się, ale mówię, ten film przede wszystkim bardzo fajnie tak chodzi. Mi bardzo przyjemnie się go oglądało, e, świetnie się bawiłem. E, mamy bardzo fajnie pokazane, tak przejrzyście, w skrócie, e, z, z jakimi ludźmi mamy do czynienia, prawda, z tymi, z tymi bohaterami. Ich losy są pokazane przed tym, jak znaleźli się w tym, w tym świecie. Natomiast film ten dotyka, ma taki bardzo, jeśli chodzi w ogóle o świat kina, niezwykle sprawdzony schemat. To znaczy, ci ludzie, którzy wchodzą do tego świata, są totalnymi nieudacznikami, nic im w życiu nie wyszło. Jeden tam ma długi, tak? Drugi gdzieś tam na, narozrabiał e, w mieście i ma problemy, tak? Jest jego siostra, która tam się o niego troszczy. E, Dodatkowo też e, e, mają tam problemy, no bo są sierotami właśnie, zmarła im, zmarła im mama, bo tam jednym z tych bohaterów jest siostra i, i brat. E, I oczywiście po tej całej odbytej przygodzie ich życie się diametralnie zmienia, są diametralnie innymi ludźmi, także to też już taki schemat gdzieś, e, który jeśli chodzi o świat kina jest już e, grzany, ale mi to nie, nie, nie przeszkadzało, bo jak mówiłem, e, film jest bardzo, bardzo, e, bardzo e, przyjemny do, do oglądania i co jest co ważne, mam wrażenie, że e, nie do końca trzeba mieć jakieś pojęcie o Minecrafcie, żeby ten film e, móc oglądać. E, ponieważ ci bohaterowie, którzy do tego świata trafiają, oni też nie mają o tym zielonego pojęcia, wprowadza ich tutaj nasz Steve, grany przez Jacka Blacka. Swoją drogą świetna, świetna rola. I on ich po prostu wprowadza w ten świat. Jest taki moment, tu od razu wam powiem, żeby jak się włączą napisy, żeby nie wychodzić z kina, bo czy po prostu nie wyłączać, jak tam będziecie oglądać to w jaką, jakąś inną ścieżką kiedyś tam w przyszłości, bo po napisach jest scena, ale tą scenę zrozumieją już tylko fani Minecrafta. Trzeba po prostu, to jest taki easter egg dla nas graczy i po prostu osoba, która nie zna się na tym świecie, nie będzie kompletnie wiedziała, o co chodzi. Natomiast e, e, cała reszta, mam wrażenie, że nawet dla człowieka, który nie ma pojęcia o, o świecie Minecrafta, albo jakieś może ma, ale bardziej ze, ze słyszenia, czy też z opowieści młodszego, czy tam, no, młodszego rodzeństwa, czy, e, czy kogoś z rodziny, czy jakąś inną ścieżką. E, mimo wszystko na tym filmie uważam, że może się, może się całkiem, całkiem przyjemnie bawić. Jest tam troszkę humoru. Ja parę, parę razy się zaśmiałem, e, parę razy też było mi przykro. No, nie powiem, że się wzruszyłem, ale to był taki stan e, właśnie, jeszcze może nie wzruszenia właśnie, ale takiego, że zrobiło mi się po prostu, e, po prostu dość mocno przykro. E, natomiast ten humor jest e, w takim stylu, że jednych rozśmieszy, dla innych będzie żenujący, tak? Więc to też jest taka, e, taka sprawa, że no tutaj już akurat kwestia jest, e, kwestia jest dyskusyjna. No i mamy różne e, bardzo, bardzo ciekawe piosenki, e, między innymi Can't, e, Just Can't Get Enough, Depeche Mode e, przerobione, e, czy e, sławne już Chicken, Steve's Lava Chicken. No to to wszystko jest rzeczywiście bardzo, bardzo e, ciekawie zrealizowane. Troszkę, przyznam, przeszkadza mi to, że postać Steve'a e, praktycznie przez cały okres trwania filmu ma siwą brodę, e, czego no w tym Steve'ie takim kultowym, no to, no to tego nie ma. E, ale z drugiej strony jest to bardzo, jest to wytłumaczone, ponieważ e, e, on ma w tym filmie przez chwilę taką normalną brodę, powiedzmy, e, w takim no, zna-, znanym nam, powiedzmy, kolorze, e, tylko on, tam, tam jest powiedziane, że on w tym świecie już parę lat siedzi, więc, jak, więc po prostu zdążyła mu ta broda troszkę, troszkę e, osiwieć. No teraz cała reszta jak najbardziej się zgadza, się zgadza. Te koszulki, spodnie, to wszystko jak najbardziej klimat tej postaci e, oddaje. E, I generalnie to jest taki typowy film e, w takim świecie, bym powiedział, baśniowym, bajkowym, walka dobra ze złem, wiadomo kto jest zły, wiadomo kto jest dobry. E, natomiast, e, natomiast ja film z całego serca polecam, jeżeli ktoś się jeszcze waha, czy warto na niego pójść, e, to nie ma się naprawdę czego wahać, e, nie ma się czego bać, film jest naprawdę, naprawdę dobry i na pewno będę go oglądał jeszcze nie raz, może już nie w kinie, ale, ale jeżeli gdzieś tam się pojawi na jakichś Netflixach czy innych tego typu platformach streamingowych, czy jakąś inną ścieżką, jak będzie możliwość, jak najbardziej po niego sięgnę i to zapewne, zapewne nie raz. Eee, oczywiście polecam zwłaszcza fanom Minecrafta, natomiast osoby, które <coughs> przepraszam, nie mają jakiegoś takiego rozeznania w tym świecie. Jeżeli pójdą z dziećmi, czy z osobą, która ma, ma orientację, co się tam w tym świecie dzieje, to naprawdę, naprawdę e, też powinna wyjść z kina, chociaż w jakimś stopniu e, usatysfakcjonowana. E, cóż, moi drodzy, bardzo wam serdecznie dziękuję za uwagę. Jeżeli byliście na filmie, oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy, dzielcie się swoimi spostrzeżeniami. E, dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie za uwagę, za to, że jesteście ze mną. Dziękuję za wszystkie łapki w górę oraz za wszystkie komentarze. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.